Cześć, policzymy teraz pochodną funkcji. Mamy tutaj funkcje trygonometryczne, iloczyny. E, no to zaczynamy. Pierwszy nasz iloczyn to jest x kwadrat minus dwa razy sinus x. E, mamy tutaj wzór na pochodną iloczynu funkcji, czyli zaczynamy od pochodnej pierwszego e, czynnika, czyli mamy pierwsza funkcja to jest x kwadrat minus dwa, czyli nasza pochodna to będzie dwa x e, i razy druga funkcja, czyli razy sinus x. Dlaczego pochodna z x kwadrat minus dwa to jest dwa x? Bo tutaj z tego wzoru wyżej, który macie, odejmujemy potęgę jeden i stawiamy współczynnik przed dwa, czyli mamy dwa x. Pochodna stałej jest równa zero, czyli mamy dwa x razy sinus x. Teraz nasz drugi, druga część, druga część składnik sumy, mamy następny iloczyn, czyli mamy x razy cosinus x, czyli pochodna z pierwszej funkcji, czyli jeden razy druga funkcja i dodać do tego pierwsza funkcja razy pochodna drugiej funkcji. Pochodna cosinusa x to jest minus sinus x. No to teraz oczywiście upraszczamy. dwa x sinus x plus cosinus x i minus x sinus x. Tu mamy wyrazy podobne, czyli mamy na koniec x sinus x dodać cosinus x.